Także jak widzieliście, jesteśmy już po śniadaniu. Zaraz lecimy na Community Day we Wrocławiu na rynek. Znaczy spotykamy, spotykamy się obok rynku. Jak wiecie, w poksach w kodzie A P K wszedł nowy poks o numerze osiem dziewięć jeden. Wygląda jak skrzyżowanie Ditto, Śrubki i Unknowna, czy coś w tym stylu. I dzisiaj ludzie raportują, że widzą to na Nearby'u, łapią to. I nawet na Reddicie, na Sifroadzie już jest wpis, właśnie sobie to odpalimy. Yy, nie tutaj, tutaj. Jak widzicie, The Sif Road. I to jest ten poks, właśnie on tak wygląda na ekranie. Śmieszny na maksa, nie ma name'a, nie ma, nie widać C P jego przy łapaniu. I jest napisane tak, że coś, coś dużego musi się dziać, ponieważ yy, ten Pokemon, w ogóle ten Pokemon, kiedy jest łapany, zamienia się w Chikoritę albo w Ditto. Nie wiadomo, o co chodzi, czy to jest jakiś błąd gry, czy co. Dowiemy się pewnie czegoś więcej na przestrzeni kolejnych paru godzin. Yy, wiemy w ogóle o tym poksie, że wszedł do kodu gry dzięki Charlesowi, czy jak go tam się czyta. Wczoraj nawet robił yy, streama na Twitchu, chwilę oglądałem, żeby zobaczyć, co ona o tym gada. Yy, I co? I zobaczymy się przy pewnie pierwszej Shiny Chikoricie, czy przy jakiejś trasie, zobaczymy na czym. Ale coś dużego się musi dziać, skoro coś takiego dziwnego wprowadzili do gry, bo tego czegoś nie ma nigdzie, tak? To nie jest Pokemon, którego znamy, który jest ogłoszony oficjalnie, że on gdzieś będzie, nie wiadomo, co to jest, o co chodzi i z czym to się je. Not! Nagrywasz? Bo już nagrywam.
No nagrywam, nagrywam.
Nagrywa się?
Tak.
Mamy tego nowego Poxa, klikamy go. A wild znaki zapytania appears. I zobaczymy, co się stanie. Daję złotą malinę i ultrabola. I co, to, co się z tym, z tym stanie, zaraz zobaczymy. Zapało się. O.
Dito.
Czekaj. Tak, Ditto. Także nowy Pox zmienił się w Ditto. Aparise. Caught my trade. Atak na czternastkę, trzynastkę. Nie wiem, o co z tym chodzi. Widzieliście, to jest w grze, można normalnie, legalnie złapać. Od razu jeszcze to sprawdzimy Growlithe'a, czy nie jest shiny. Nie jest shiny, także lecimy, bo jesteśmy spóźnieni na Community Day. I mamy Community Day od dziesięciu minut, od paczce nie mówię, bo paczka jest chujowa, ale mamy pierwszy shiny, także złota malina Ultra Ball sobie nie spierdoliła, bo to jest ona.
I to jest potencjalna setka podobno. Z tabeli tak wynika. Pokaż tabelkę. Zobacz, jak przygotowani.
Chłopcy tu są przygotowani z tabelką, słuchajcie, na Chikoritę z GoHuba.
Aparais. Nie, Caught My Attention yy, ma H P na piętnaście. Ale pierwsza setka jest, także jeszcze dwie, e, setka. Pierwszy shiny jest, także lecimy dalej. Czekaj, trzy, dwa, jeden, piłka. Czekaj, bo... Dobra, czekaj, ale to jeszcze ja, ja nie nagrywam. Mm. I drugie shiny z rzędu kliknięte, także zwykłą malinę damy.
Odwróć się w drugą stronę.
Ale nic nie widzę teraz, dobra, widzę. Atakuje. Not excellent. sto cztery C P chyba. Siedzi. Szybki aparajzik. Not likely, standardowo. Lecimy dalej, Aga, chodź. I mamy trzecie shiny. Tylko Great Ball, bez żadnych malin. Także mam trzy shiny, mogę iść do domu.
No ja mam jedno.
Siedzi. Aparajzik. Not likely. Standardowo. Yy, szukamy dalej. Aguś, puszuś. Już skończyło się odliczanie. Shiny numer cztery. Bez maliny na Great Ballu, Great Ball. Ciekawe, czy coś słychać, jak tak wieje, idealnie tak stanąłem. Co? No ale muszę coś tu widzieć, żeby mieć nie za blisko. Dobra, złapana. Not likely znowu. Dobra. Lecimy, co? To lecimy.
Don't let that other man. Don't let that other man.
Jest shiny numer pięć?
Pięć.
pięć, numer chyba pięć.
Odwróć się w drugą stronę.
Shiny numer pięć. Czekaj, bo zaatakowała. Jezu, plecy mnie bolą, plecy mnie bolą. W końcu pół godziny jakiś shiny siedzi. Up, above average, no niestety. Miejmy nadzieję, że złapiemy chociaż jeszcze parę sztuk. Nie, lecimy dalej.
Won't you please try to find out for sure?
Dobra, to jest Shiny numer pięć czy sześć? sześć chyba. Ja stałem, że to jest sześć. Także spoko. Ja chcę dziesięć mieć chociaż. To będzie wtedy dobrze. Siedzi. Strzelam, że I V szrotowy. Not likely kolejny, także super. Dobra, Aga, wyłącz to, szukam dalej, chcę, mam za mało. Jest Shiny numer sześć, fantastycznie, albo siedem. Nie wiem, sześć, ja ostawiam na sześć. Nie, siedem. siedem? Na końcu odcinka policzę. Ty, wyszła. <laughs> Złotą malinę jej dam. Tak? Dwa razy wyskoczyła jedna? To już zawał serca. Mi się nawet już trudno mówi przez ten wiatr. Czuję taką zmrożoną szczękę. Siedzi, siedzi. Standardowo no, not likely. To my zobaczymy się... Mam nadzieję na następnej Shiny Chikoricie.
Little girls, little girls, faster than boys. Little girls grow up so much faster than boys. So much faster than boys. Little girls, little girls, faster than boys. Little girls grow up so much faster than boys. So much faster than boys. Little girls, little girls, faster than boys. Baby, please, please have a little patience with me. Baby, please, please have a little patience with me. Baby, please, Please have a little patience with me. Baby, please. Please have a little patience with me.
Może być, dobra. I jesteśmy na końcu Community Day, jest trzynasta pięćdziesiąt dwa. Plecy bolą. Zobaczymy, ile zapaliśmy Shiny, bo straciłem rachubę. Shiny. Gdzie?
dwa siedem cztery tutaj.
dwa siedem cztery tu jest setka? W którym miejscu?
No, setka jest.
Czekaj, czekaj, może Gocze mi zapała. Nie ma. Mm, patrzę na journala. dwa siedem cztery?
No.
Ty no uciekł. Też mi nic takiego nie uciekło.
Jest tutaj setka.
Ale w którym miejscu? Tutaj gdzie stoimy?
No tu gdzie stoimy, gdzieś mi złapało setkę.
Jeszcze raz. dwa siedem cztery.
dwa siedem cztery. No gdzieś tu.
To musiała się zdespawnić, bo ja nic nie widzę. Mogło być. Bo mi, ja nie mam w journalu, że mi uciekła, i, ale nie mam złapanych. Dobra, wróć, wracamy do podsumowania, ile złapaliśmy Shiny. Ale setkę tutaj kolega złapał. I Shiny Chikorita mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. jedenaście Shiny Chikorita i lecimy teraz z ewolucjami, żeby mieć Meganium Shiny ze specjalnym atakiem, którym jest Frenzy Plant. Nic to niestety temu Pokemonowi nie daje, jak był szrotowy, tak dalej jest szrotowy. Niestety w grze jest do dupy. Ale zrobimy ewolucję, aby to mieć. Także tak wygląda Shiny Bayleef. I leci w Shiny Meganium. I on już tym Meganium zostanie. Leci, leci, leci. Tak wygląda Shiny Meganium z atakiem Frenzy Plant. I zrobimy sobie tą Chikoritę w Bayleefa. Cała Shiny rodzina. Niestety to nie jest, tak jak mówiłem, nic ciekawego, także pamiętajcie o subskrypcjach, o linkach w opisie, o grupach, o fanpage'u, o Instagramie i o całej innej otoczce YouTube'owej. A my widzimy się już w odcinkach z powrotem z Gdańska. Także do zobaczenia i cześć.
Smile and say I hope you're.